Od paru miesięcy myślałem o tym, żeby nagrać to, co teraz nagram. <sighs> Ale to myślałem sobie też co chwilę, po co uczyć świnie śpiewać? Czas zmarnujesz i świnie zdenerwujesz. Jednak mam wrażenie, że pośród was jest kilka nieświń. Kilka osób, które zrozumieją to, co mam do powiedzenia. A cała reszta, dziękuję bardzo za uwagę, można już wyłączyć. No i tak przez parę miesięcy, kurczę, nosiłem to w sobie, nosiłem i walczyłem z sobą, czy to mówić, czy tego nie mówić. Aż w końcu, aż w końcu <laughs> dzisiaj, yy, powiedzmy, ucho się urwało, miarka się przebrała i muszę to z siebie wyrzucić. Będzie to krótka wypowiedź o odpowiedzialności. O odpowiedzialności, której chyba nie macie świadomości, że posiadacie za swoje życie. W życiu jest tak, że masz dokładnie to, na co zasługujesz. Czasami oczywiście dostajesz jakiś większy dar od losu, czasami jakąś karę, ale ogólnie rzecz biorąc, licząc całe twoje życie, otrzymujesz w nim dokładnie to, na co zasługujesz. I to jest wspaniała prawda i to jest też przerażająca prawda dla wielu z was, ponieważ wy nie chcecie otrzymywać tego, na co zasługujecie. Wy chcecie otrzymywać coś lepszego, chcecie nie pracować, a mieć, nie starać się, a posiadać. Ale tak jest skonstruowany nasz świat. Na szczęście jest na tyle sprawiedliwy, że otrzymujecie dokładnie to, na co zasługujecie. I teraz słowo do młodych. Młodzi ludzie, którzy w tym momencie łażą po ulicach w maseczkach, są dla mnie przerażający. Brak mózgów, brak jakiejkolwiek woli walki, brak jakiegokolwiek buntu. Po prostu jestem załamany, że jeszcze, jeszcze osiemdziesiąt lat temu, kiedy była druga wojna światowa, wasi rówieśnicy stawali z bronią do walki przeciwko niemieckim czołgom. Ryzykowali życie, często bardzo ginęli, żeby walczyć o wolność, kiedy dziś po osiemdziesięciu latach wasza wolność została z dnia na dzień bardzo mocno ograniczona, wy po prostu przyjmujecie to, okej, maseczka, dobra, przecież takie są przepisy. Po prostu jestem załamany postawą młodzieży w dzisiejszych czasach.
Starsi trochę ludzie. Ci, którzy posiadają dzieci, narzekają na to, że dzieci uczą się zdalnie, że to jest imitacja edukacji, że dzieci się męczą przy komputerach, oczy im się psują, kręgosłupy krzywią, że są wyalienowane, że popadają w depresję. Ale to wy za to odpowiadacie, wy rodzice odpowiadacie za to, że skazujecie na to swoje dzieci, nikt inny. To wy je sadzacie przed tym komputerem, to wy im ten komputer dajecie i to wy im każecie siedzieć tam i robić to. Gdybyście tego nie robili, dziecko nie miałoby tego wszystkiego. Gdyby inni rodzice, tak samo jak wy, nie zgodzili się na to, żeby dziecko męczyło się na jakimś śmiesznym, zdalnym nauczaniu, które marnuje przede wszystkim jego czas i jego zdrowie, to tego by nie było. Ale wy pokornie chylicie głowę i zamiast wysłać dziecko do szkoły tak jak zawsze, to po prostu sadzacie je przed komputerem. Być może tak jest wam też wygodniej. Tłumaczycie to sobie na wszelkie sposoby, że tak trzeba, że, że może ktoś, jakaś bakteria albo wirus zje wasze dziecko, jak pójdzie do szkoły. Co więcej, każecie swoim dzieciom nosić maski na twarzach jak bandyci. To jest niewiarygodne, rodzice, jacy wy jesteście tchórzliwi. Jakie te dzieci mają z was wziąć przykład? Wreszcie ludzie starsi. Wam to się najmniej dziwię. Wy zawsze byliście zmanipulowani. Wy wierzyliście, że przychodzi wnuczek i prosi o pieniądze, to trzeba dać. Wy zawsze wierzyliście w telewizję, że jak pani w dzienniku mówi, że Polska się rozwija, to Polska się rozwija. I wy teraz też podszyci strachem robicie wszystko, co wam każą, żeby tylko nie chorować. Ach, to jest takie śmieszne. A to jest wasza odpowiedzialność. Wasze zdrowie to jest wasza odpowiedzialność. To wy, gdybyście dbali o swoje zdrowie, zamiast dbać o swoje przyjemności, o swoją pracę, o swoje pieniądze, nawet czasem o swoją rodzinę. Gdybyście więcej dbali o swoje zdrowie, to mielibyście dzisiaj to zdrowie i śmialibyście się z jakiegokolwiek wirusa. Ale wy tego nie robiliście i teraz nie chcecie wziąć odpowiedzialności. Teraz błakniecie, błagacie, na kolanach byście przyjęli tą szczepionkę, żeby tylko uratować swoje zdrowie, którego nikt za was nie uratuje, bo to jest też wasza odpowiedzialność. Macie dokładnie takie zdrowie, na jakie sobie zapracowaliście. I jesteście też żenujący.
Ale ci z was, ci z was starszych, którzy są odważni, którzy wiedzą, że ich życie jest w ich własnych rękach, oni są godni podziwu. Jest ich może dziesięć, pięć procent, ale ich podziwiam i e, cieszę się, że tacy też są wśród was. Na koniec nasze społeczeństwo jako całość. Jestem przerażony tym, jak łatwo daliście się zmanipulować, jak za nic oddaliście swoją wolność, jak daliście po prostu się jak barany na rzeź poprowadzić. Myślicie, że ta wolność zostanie kiedyś zwrócona? Myślicie sobie, ach, wróci normalność? Nie, nie wróci, ponieważ tak łatwo daliście się ograć. Po prostu e, rząd robi z wami co chce, a wy jak te cielęta słuchacie tego. To jest po prostu niewiarygodne. Niewiarygodne jest to, jak katolicy porzucili swoje najwspanialsze tradycje, najtrwalsze, najbardziej kultywowane. Przez dziesiątki lat zawsze jeździliście na groby swoich bliskich. W tym roku, znaczy w dwa tysiące dwudziestym, zrezygnowaliście z tej wielkiej tradycji odwiedzania grobów swoich bliskich, po prostu bo ktoś wam powiedział, że to jest niebezpieczne. Zrezygnowaliście z odwiedzania swoich rodzin podczas waszych największych świąt, ponieważ ktoś wam wmówił, że to jest niebezpieczne spotkać się z własną rodziną. To jest niebywałe. Kościół przestał organizować msze, ponieważ ktoś wmówił, że to jest nie, yy, że to jest niebezpieczne. Podczas wojny wyście chodzili do kościoła, narażając swoje życie, a teraz, kiedy jest zagrożenie mikroskopijnej wielkości, wy już porzucacie swoje najświętsze tradycje. Katolicy, jesteście tak żenujący, że brakuje mi słów nawet, żeby to opisać. Normalność nie wróci, ponieważ nikt tego nie chce. Będziecie mieć taką normalność, na jaką zasługujecie. Zaczęło się od maseczek, teraz obowiązkowe, praktycznie obowiązkowe szczepionki. Będą kolejne kroki. Skoro tak łatwo się dajecie, to władza będzie z tego korzystała, to jest oczywiste. Pozdrawiam. Życzę miłego dnia, a przede wszystkim bierz odpowiedzialność za swoje życie. Postscriptum, bardzo ważne, zapomniałem.
W Polsce w zeszłym roku zmarło ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy ludzi tylko dlatego, że służba zdrowia nie chciała działać tak, jak powinna. I wy wszyscy, którzy nosicie maseczki, jesteście współodpowiedzialni śmierci tych ludzi. Ponieważ wy, nosząc to, pokazujecie swoją aprobatę dla systemu, który poświęca życia tak wielu ludzi, aby realizować swoje własne cele. Jesteście oczywiście oburzeni, jak można było siedemdziesiąt pięć tysięcy ludzi zabić tylko dlatego, że lekarze nie zechcieli ich leczyć. Ale gdybyście na to nie pozwolili, to tego by nie było. I na koniec najbardziej zdumiony jestem, że ci ludzie, którzy z tego powodu, że szpitale nie chciały leczyć ich bliskich, członków ich rodzin, ci ludzie, którzy stracili swoje najukochańsze osoby z powodu polityki rządu, nic kompletnie z tym nie robią. Zabito ci matkę, ojca, brata, siostrę, a ty siedzisz cicho i mówisz: o, ale mi przykro. Masz to, na co zasługujesz.
Postscriptum dwa. Byłem właśnie w salonie samochodowym. Ci z was, którzy uważnie patrzą, na pewno zauważyli, że wiozłem opony z tyłu w swoim samochodzie do wymiany. No i w tym salonie samochodowym wchodzę oczywiście. Pan przy okienku szybko w popłochu ubiera maseczkę. Mówię mu, po co pan pajacuje w tej maseczce? Przecież ani tego od pana nie wymagam, ani nic, że pan nie lubi tego. No wie pan, pewnie, że nie lubię tej maseczki, ale każą mi. Kto panu każe? No pracodawca mi każe. Aha. I tak sobie myślę. Kurczę, normalnie mentalność Niemców, którzy pilnowali obozu w Oświęcimiu. Czemu pan mordował ludzi w obozie? A no bo kazali mi. A, kazali panu. No, kazali mi, to mordowałem. Niesamowite. Niesamowite, jak ludzie <laughs> porzucają własną odpowiedzialność i jak z przyjemnością to robią. A ktoś mi kazał, to ja jestem już czysty. Przecież mi kazano, to nie jest moja wolna wola. Nie? Nie jest twoja wolna wola? Człowieku, ty masz wolną wolę. Masz ją, czy chcesz tego, czy nie chcesz. To jest twoje błogosławieństwo i twoje przekleństwo. Twoja wolna wola. Pięknego wiosennego lasu. Pozdrawiam po raz drugi.